Jaka jest różnica? Jak sama nazwa wskazuje, porozumienie zmieniające jest to tak zwane porozumienie pomiędzy dwiema stronami stosunku pracy, pracodawcy i pracownika. Dotyczy to oczywiście zmiany warunków zatrudnienia, tak? I oczywiście takie porozumienie zmieniające może być od dnia następnego zawarte tutaj pomiędzy dwiema stronami stosunku pracy. Oczywiście też często jest pytanie, czy porozumienie zmieniające, czy aneks, czy to jest to samo, czy stosujemy jedno, czy stosujemy drugie, czy to są zupełnie dwa odrębne dokumenty. Proszę Państwa, porozumienie zmieniające jest zapisem z ustawy Kodeks Pracy, natomiast ustawa Kodeks Pracy poprzez artykuł 300 ma odesłanie do wszystkich innych aktów prawnych i tutaj mówimy o kodeksie cywilnym, gdzie stosowane jest pojęcie aneksu, czyli tak naprawdę te dwa pojęcia się równoważą i są takie same w skutkach prawnych. Natomiast jeżeli pracownikowi tutaj przekazujemy porozumienie zmieniające, chcemy z nim zawrzeć to porozumienie zmieniające, jednak nasz pracownik nie wyraża na to zgody, no to wówczas wdrażamy wypowiedzenie warunków umowy o pracę. No i tutaj już wprowadzając to wypowiedzenie warunków umowy o pracę, liczymy się z konsekwencją okresu wypowiedzenia. Ten okres wypowiedzenia tych warunków umowy o pracę jest w zależności, długość tego okresu jest w zależności od stażu pracy u danego pracodawcy. I dopiero możemy, proszę Państwa, zmienić warunki umowy o pracę po tym okresie wypowiedzenia. Oczywiście w treści takiego pisma jesteśmy zobowiązani wskazać te warunki umowy, które dotychczas ma pracownik, no i zaproponować nowe warunki. Oczywiście też w treści tego pisma wypowiedzenia warunków umowy o pracę wskazujemy, że po upływie okresu wypowiedzenia pracownik zobowiązany będzie się tutaj zdeklarować, czy przyjmuje te nowe warunki, czy oczywiście nie będzie chciał dalszej współpracy. W przypadku nieprzyjęcia tych nowych warunków umowa rozwiązuje się tak, jakby została wypowiedziana przez pracodawcę. Artykuł 30, paragraf 1, punkt 2, czyli z zachowaniem okresu wypowiedzenia i stroną wypowiadającą będzie pracodawca. I teraz jeszcze jest jedno pytanie. Czy w związku z tym, iż pracownik nie przyjmuje tych nowych warunków, które proponuje mu pracodawca, czy jest pracodawca zobowiązany wypłacić odprawę? Po pierwsze, taki stosunek pracy rozwiązuje się wówczas tak, jakby tą umowę wypowiedział pracodawca, czyli na mocy artykułu 30 paragraf 1 punkt 2 z zachowaniem okresu wypowiedzenia i stroną tutaj wypowiadającą będzie pracodawca. Drugie pytanie, czy wypłacamy odprawę? No i proszę zobaczyć, jeżeli będzie przesłanką wypowiedzenia tych warunków umowy o pracę sytuacja ekonomiczna, tak, orzecznictwo idzie w tym kierunku, że jak najbardziej będziemy zobowiązany, będzie pracodawca wypłacić tutaj pracownikowi odprawę. Wysokość takiej odprawy też będzie uzależniony od stażu pracy u danego pracodawcy.